Debaty mamy i taty.
Naszym gościem jest Michał KUŚ, współzałożyciel Fundacji Aplica i Centrum Pomocy Psychologiczno-Duchowej MANRESA, psycholog, logoterapeuta i psychoterapeuta. Wraz z upływem czasu dzieci dorastają, a co za tym idzie, pojawiają się coraz poważniejsze tematy do rozmowy. I właśnie, jak tłumaczyć dziecku, że jest ważne?
To bardzo ważne pytanie i tak sobie myślę, że w ogóle nie trzeba czekać z tym do tego, aż dziecko dorasta, bo każdy z nas ma tą taką podstawową i bazową potrzebę, potrzebę akceptacji i tutaj w tą potrzebę akceptacji, miłości właśnie wpisuje się to, żeby przekazywać dziecku już od najmłodszych lat, od samego początku właśnie to, że, że jest kochane, że jest wartościowe, że ta miłość jest bez, bezwzględna tak naprawdę, że nie zależy od tego, co dziecko zrobi, czy będzie nam posłuszne, czy nie, czy będzie wypełniało te nasze jakieś zalecenia i tak naprawdę właśnie w, co, w codzienności powinniśmy dbać o to, żeby znaleźć w ogóle taki czas, kiedy powiemy to albo właśnie werbalnie przekażemy słowem, albo po prostu przekażemy to w sposób niewerbalny, że ono jest dla nas ważne, że troszczymy się o nie, nie wiem, podejdziemy, przytulimy, pogłaskamy, spędzimy z nim czas, zadamy więcej niż jedno pytanie, to standardowe, jak tam w szkole albo jak minął dzień, tylko naprawdę zainteresujemy się tym, co dziecko robi, o czym myśli, co jest dla niego ważne w tym momencie, bo właśnie przez to przekazujemy też to, że sama osoba dziecka jest dla nas istotna i ważna.
Przychodzą takie sytuacje, kiedy trzeba poruszyć trudne tematy. No i jak zacząć rozmawiać o trudnych tematach, tematach z dziećmi?
Myślę sobie, że te trudne tematy to, to też są takie często nabudowane takim strachem, tak? Czyli przede wszystkim też musimy oswoić swój strach, tak? Czy swoją niepewność. A najlepiej to zrobić właśnie przez to, żeby sobie odpowiedzieć, po co ja chcę przeprowadzić jakąś rozmowę. Tak? Czyli spróbować znaleźć sens w tym, co jest trudnego, o co chcemy dziecko zapytać, tak? I jeżeli ja odnajdę ten sens, tak? Jeżeli ja znajdę jakiś cel, dla którego chcę właśnie daną rozmowę przeprowadzić, jakiś temat poruszyć, to Tak naprawdę ja już będę wiedział jak. Jak to zrobić. Tak? Czyli przede wszystkim odpowiedzieć sobie na, na to pytanie, po co ja to chcę zrobić, tak? I tutaj zwykle się pojawi taka myśl, tak, że no właśnie, zależy mi na dziecku. Tak? Czyli to dziecko jest dla mnie wartością. To, co przed chwilą mówiliśmy, tak? Że ja sobie zdam sprawę, że to nie jest tylko, nie wiem, wypełnienie zadania, odfajkowanie, nie wiem, kolejnego tematu, który właśnie przysłowiowo jest trudny. Tylko ja będę wiedział, że właśnie zależy mi na tej osobie, zależy mi na tym, co ja chcę mu przekazać, zależy mi na tym, że, żeby, nie wiem, przekazać jakąś wartość, tak? I wtedy ja znajdę sposób, znajdę miejsce, znajdę sytuację, spróbuję, nie wiem, zaaranżować jakoś, jakoś miejsce, tak? Ale to są takie techniczne sprawy. Oczywiście one są też ważne, tak? Żeby ta rozmowa nie odbywała się w przelocie, żebym ja też po prostu nie był, nie wiem, myślami już gdzie indziej w pracy, albo myślał, kiedy to się skończy, tylko żebym naprawdę zadbał o to, że to ma być właśnie czas i miejsce odpowiednie do tego, tak, że jestem w dobrym nastroju, że wiem, jaki cel mi przyświeca, że zadbam też o to, żeby, nie wiem, dziecko było najedzone, takie podstawowe rzeczy, tak, i żeby, nie wiem, żebyśmy to zrobili właśnie w takim wygodnym miejscu, bez, bez pośpiechu, bez właśnie chociażby, nie wiem, smartfonu, bez telewizji, bez tego, co nam, nie wiem, przeszkadza i nas rozprasza. To myślę, że, że to są też takie techniczne sprawy, ale, <clears throat> ale ważniejsze jest właśnie to, żebym ja wiedział, po co to chcę zrobić, po co chcę dany temat poruszyć.
Wspomniał pan o czasie. Tego czasu dużo potrzeba na, na takie rozmowy.
Zdaję sobie sprawę, że <laughs> dzisiaj wszyscy jesteśmy zabiegani, tak? Więc tak naprawdę to nie chodzi o, o to, żeby ilościowo tego czasu było dużo. Tylko ja zauważam, że właśnie jeżeli ja odpowiem sobie na to pytanie, tak, że ja chcę, po co ja chcę poświęcić czas mojemu dziecku, tak, albo osobie, która jest dla mnie ważna, to ja tak naprawdę będę chciał zadbać o to, żeby ten czas, który spędzamy razem, żeby on był wartościowy. Zatem no, ja sobie tak myślę, że najlepsze byłoby, gdyby ten czas był ilościowo długi i jakościowo dobry. Ale jeżeli nie, nie stać mnie na to, żeby, nie wiem, tego czasu dużo poświęcić, to naprawdę zachęcam do tego, żeby zadbać o jakość tego czasu, tak? Czyli żeby poświęcić całkowicie swoją uwagę właśnie dziecku albo tej osobie, która jest dla mnie ważna, tak?
Dziecko bardzo często szuka, poszukuje. Jak ukierunkować spojrzenie takiego dziecka na świat? Jak mu pomóc trochę?
Tutaj myślę, że to jest właśnie trudne zadanie dla, dla nas dorosłych, tak? Bo e, czasem chcemy pewne rzeczy narzucić e, ze swojej perspektywy, ze swojego doświadczenia i bardzo często popadamy w taką e, ślepą uliczkę e, moralizowania, tak? I e, taką odpowiedzią na to, myślę, jest to, że e, zaciekawimy się swoim dzieckiem.
Mhm.
Zaciekawimy się, czyli będziemy starali się zamiast właśnie, nie wiem, coś mu tłumaczyć, czy na siłę go gdzieś przeciągać, to jeżeli będziemy patrzeć, czym ono się interesuje, jeżeli będziemy wyłapywali na przykład jakieś takie sytuacje, z którymi dziecko do nas przychodzi, albo z czym ma problem, no to wtedy naturalnym może się okazać, że, że będziemy mu przekazywać jakieś ważne umiejętności, ważne cechy. Na, na, na przykład, tak? Pamiętam taką sytuację z własnym synem, który przyszedł do mnie i powiedział, że zepsuły mu się drzwi. Tak? I pierwsza myśl była taka, że ja to zrobię najlepiej oczywiście, tak? Ale druga myśl, która zaraz mi przyszła po tym, brzmiała tak, że wziąłem syna, poszliśmy po narzędzia i pokazałem mu, jak to zrobić. Tak? Za drugim razem, tak? Już wziąłem go, też poszliśmy po narzędzia, ale poprosiłem, żeby on już to zrobił. I mu w tym pomagałem. I jakby przez prostą rzecz, tak, że zepsuły mu się drzwi, klamka zaczęła wypadać. Przeprowadziłem go trochę przez taki proces uczenia, jak może to sam zrobić, tak? I w tym momencie, jeżeli cokolwiek mu się zepsuje, to on potrafi część rzeczy już zrobić sam, a tych, których nie potrafi, wie, że może przyjść do mnie. Myślę, że to jest taki najprostszy sposób właśnie zaciekawiania się dzieckiem i takiej uważności na to, co się dzieje w otoczeniu też dziecka, co się dzieje czasem w domu, bo naprawdę te zwykłe sytuacje, takie co, codzienne, dnia codziennego można wykorzystywać do tego, żeby właśnie uczyć konkretnych umiejętności, które będą przydatne w życiu.
Mhm. Dziecko potrzebuje także wolności i jak wypracować taką sferę wolności między rodzicem a dzieckiem?
Sam mam właśnie już do, dorastającego syna i, i tak naprawdę mm, Też mierzę się z tym, żeby zostawać, zostawiać dziecku wolność, tak, żeby pozbawiać się albo wycofywać się trochę i nie wchodzić w taki obszar kontrolowania, ale z drugiej strony mam taką głęboką świadomość, że ta wolność dobrze, jeżeli łączy się z odpowiedzialnością, tak? Czyli jeżeli dziecko coś wybiera, tak, to ja staram się z nim właśnie przedyskutować, jakie to może mieć konsekwencje i sprawdzić, jakie ma w ogóle możliwości. Tak? Czyli dla mnie bardzo ważne jest to, żeby ta wolność nie sprowadzała się tylko do jednego pomysłu, który dziecko, dziecku wydaje się za najważniejszy, czyli żeby to nie był taki idealizm, a żeby po prostu uczyło się wybierać. Tak?
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Debaty Mamy i Taty dwa tysiące dwadzieścia dwa. Kampania edukacyjno-promocyjna na rzecz odpowiedzialnego rodzicielstwa. Audycja zrealizowana przez Instytut Wiedzy o Rodzinie i Społeczeństwie. Projekt współfinansowany ze środków Wojewody Wielkopolskiego.